Get low when the whistle go.
Cześć, siemano, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem preMiuszGamess, a to jest Minecraft wersja 1.6.4 Standard Mod. Dzisiaj sobie zagramy tryb jednoosobowy. Nie będzie to żaden jakiś tam wjazd na serwer ani coś w tym stylu. Stwórz nowy świat. Damy sobie nazwę, zagrajmy by. I 3 kropki, 1 kropka. Tryb przetrwanie oczywiście, więcej świata. Hard, nie, kreatywny też nie, przetrwanie. Stwórz nowy świat. Nieraz teraz tworzy nowy świat. No. Dlaczego się zdecydowałem na nagranie Minecrafta w ogóle? Dlaczego w ogóle gram w Minecrafta? No tak jakoś. No. Tak jakoś postanowiłem zagrać w Minecrafta. Od razu idziemy te owieczki tam stłuc. Tam jeszcze te krówki. Dlaczego nie słyszę gry? Chwileczkę. Czyżby mam wyciszone? Na komputerze muszę włączyć sobie słuchawki. Pewnie. Wyłącz głośniki, włącz słuchawki. I teraz nie wiem, czy słychać. Także nie słychać. Shit. Nie za... A, bo ja kurde włączyłem słuchawki. Znaczy się włączyłem grę, a nie słuchawki. Znaczy się... No i tak nie wiecie o co chodzi. Ale wam wytłumaczę. Chodzi o to, że jeśli włączę grę, a później dopiero słuchawki, to się nie wczytają słuchawki. Słuchawki wtedy nie będą czytały głosu z gry. Najpierw musiałbym włączyć słuchawki, a później grę. Żeby to działało, nie? Ale w tym odcinku mi nie są potrzebne słuchawki jak na razie. Tę krowę tą też, tutaj krówczaka, dawaj tu. To jak zaraz się rozpędzi, to no, no. Mam nadzieję, że się dźwięki z gry nagrają. Gdzie ona tam polazła? O tu. Fuck, co za krowa. Pan. Jeszcze jedno mięsko dała spoko. Dobra, idziemy szukać miejscówki na świat. Co to było? Enderman?
Jeszcze tu muzykę wyciszymy, dźwięki damy na 10. Albo 9, niech będą, spoko. Idziemy tutaj, zobaczymy, co tu jest. Chciałbym taką zrobić sobie przygodę, wiecie, w Minecraft. Konie są? Ej, no są konie w tej wersji. Easy peasy, easy. Jak na razie tutaj jest dupa. Muszę iść cały czas prosto. Ja kurde. Skrętny tutaj sobie weźmiemy trochę tego drzewka. Wood. Już wcześniej próbowałem nagrać Minecrafta, ale jakoś mi nie wyszło. Zawsze ktoś albo przeszkodził, albo coś, a teraz kurde nie słyszę dźwięków. Mam nadzieję, że nie będę musiał nagrywać od nowa tego. Dobra, mamy jedno drzewko tam sobie posadzić, ale chciałbym białą brzózkę na rozmnożenie w tym miejscu, w którym będę, a ich nie będzie. No. Więc tak sobie trochę pogramy dzisiaj w Minecrafta. Kurde, premię w Minecrafta gra. Ja, siara. Dobra, już wypadła nam brzuska, spoko. Biegniemy dalej. Przez dżunglę. Do dżungli na razie nie idziemy. Przydałby nam się więcej mięska. Dziura. Kurde, jakie tu tereny. Ej, ale to takie fajne jest, nie? Takie krętne, krętne. Musiałbym przepłynąć to. Owieczka, chodź tu jeszcze. Ciebie jedną skatujemy. Jakby tak mogłyby tu krówki być albo świnie. Ale nie owieczki jak na razie. Ale spoko. Niech będą. No, same owce, spoko. Na razie do dżungli nie idę. Wybraliśmy ten kierunek, więc w tę stronę idziemy. Mam nadzieję, że górzyste tereny będą. I chciałbym na jakieś drzewo nowe. Duże takie. Ej, takich nie widziałem jeszcze w tym Minecrafcie. To jest osioł czy... <laughs> Mały osiołek. Ciekawe, czy mięsko dadzą. Ale nie chcę ich atakować, bo bez miecza, ponieważ nie wiem, czy by wtedy nie był zaatakowany przez nich.
Ej, muszę dookoła to... O, kurczaki są jeszcze. Dobra. Mam tego kurczaka? No. Dwie kurczaka nie dostałem. Powinien być tu od razu upieczony ten kurczak, ale spoko. Dobra, od razu skrzydełka też się przydadzą. Znaczy się łódka. Ta łódka. No, żeberka od razu. Karkówka z tego, z kurczaka, nie? Skrzydełka wieprzowe oczywiście też są. Ej, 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 ej. What? Tu zostajemy. I to jak? Tu się jeszcze wczyta? Już się wczytywuje. Zobaczcie. Tu jest fajny taki widok. Znaczy się, no to dżungla tak trochę. Ale tutaj to w ogóle... Tam bym sobie domek gdzieś zrobił. Idę zobaczyć od dołu, jak to wygląda. Ups. Nie no, ja tu zostaję chyba, co? Chyba że z drugiej strony będzie jeszcze coś epickiego, nie? Co wątpię. Ale chciałbym, żeby coś było lepszego. Wtedy miałbym wybór większy, nie? Dobra, tak na hardcora spadamy. Czemu mam jednego kurczaka? Zabiłem trzy. Za karę ty zabiję ciebie. Znaczy się ty, ja ciebie zabiję. A masz. Kurczaku. Chodź tu, człowieku. Dobra. Jak widzę, mamy problem ze zwierzątkami, ale to spokojnie nasionka mamy, to byśmy najpierw chlebek sobie produkowali. Tu jest taki duży ten w ogóle, górzysty teren, nie? Górzysty, ale z powrotem już się robi taka, wiecie, pierdziucha taka, nie? Płaska. Płaszczyzna się chyba tam tworzy. Jeszcze bagna są. Nie, tu chyba nie będzie pasowało. No, bagna. Dlaczego bagna? Skąd wiedziałem? Bo na mapie widziałem.
I tu taki ładny terenik. Ale tam są góry też. Czytujcie się czanki, no. Sorki, ale taki komputer. Tam są bagna, to nie. Bardziej bym poszedł w tamtą stronę, bo było epickiejsze coś. Możemy pójść. Daleko nie ma. Zawsze się można wrócić, co nie? No. Ta. Zawsze wiecie, można się przeprowadzić, co nie? Będziesz się jeszcze orowce zbierało, czy coś. Na wędrówki będzie taki porządkowy domek mógłby być nawet i tutaj, nie? Później by się trochę tak, wiecie, łódka by się zrobiło i by się popłynęło gdzieś w świat. Weź teraz tego świniaka z łap tu. Dobra, mamy dwa pork chopy. Ekstra. Dobra, chodź tu świniak. Dobra, kolejne dwa. Jeszcze te dwa by się przydały z niego. Też, dawaj skrzydełko wieprzowe. MC zestaw będzie. No, McDonald's, kurde. Full wypas. Robi się ciemno, zamknij się. Dobra, mamy trochę drzewka, to tam okej. No ale se tutaj zaraz rozbijemy tutaj chatkę, jaką zrobimy na tej wzgórzu, nie? No. Wiecie, tu mogą być tereny dalej trochę lepsze, chyba mi się wydaje, niż tamto. Ponieważ tak też za dużo to ja nie wiem. No dobra. Crafting. Fuck. To tutaj wygląda jak dinozaur, nie? Rozi lubi dinozaury. <laughs> Stary koń dinozaury się kurde bawi.
Tu się prześpiemy. Z widoczkiem na zachód słońca. Okej, żyjemy jeszcze dzisiaj. Ale tamta góra by była fajna. No. To nie wiem, na razie tutaj się tak jakby powiedzmy osadzimy. I to wy jeszcze decydujecie, czy mam iść dalej, czy zostać tutaj. Dobra, tak. Nie wiem, czy wy byście woleli, żebym tutaj został, czy poszedł dalej. Nie wiem. Łóżko musi tu być. Jak na razie na tą noc. Znaczy na ten dzień, znaczy się. Na razie taką gliniankę robimy, wiecie, żeby zapisać tutaj się tą grę. Taka, wiecie, jedna piętrówka. Te drzewka może byśmy tu posadzili jakieś. Niech se tu rosną se. Brzozę też. Tutaj na przykład. <gasps> Fuck. Nie, zepsułem. Myślałem, że zepsułem i nie będzie. Ale jest spoko. Dobra. Może jeszcze zrobimy wypad taki krótki na tą. Na wyspę mówię, na piramidę sobie na to. Tylko sobie najpierw tutaj mieczyk jakiś zróbmy. Patyka, nie? Na co mi 16 patyków? Miałem. Dobra, łopata. Ale po co mi łopata taka, jak mogę sobie zrobić kilo? No. Zepsułem tylko. Tam widziałem jaskinię, to tam pójdę. Szybko. Jaskinię, no taka może węgiel będzie czy coś, to wiecie. Zawsze się przyda, nie? O, żelazo mamy akurat, widzicie. Jak fajnie żelazo jest, widzicie. Węgiel by się przydał jeszcze, żeby przepalić. Dobra, idę tutaj zobaczyć, może węgiel będzie. Nie ma, nawet na pochodni nie będzie, spoko. To znaczy się spoko, trudno.
A to jakaś taka głębsza widzę ta jaskinia się tu powiększa, tam widzę, że dalej wychodzi też na mapie. Tak widzę tego tu chyba powrócimy. Ja w ogóle tu zostanę gdzieś w tej okolicy, tak mi się wydaje. Jak nie ta góra, no to będzie tutaj. Za tą piramidą zobaczymy, co tam jeszcze jest. Nie ma węgiel. W końcu. Dobra, na pochodnia będzie gitara. Nie ma, jeszcze jest tam. Wykopmy wszystko, co się da. I nie będę wycinał żadnych wycinek, nie będę robił, chyba że naprawdę albo będę musiał się wrócić gdzieś tam kawał do czasu, no to cięcie zrobię jakieś coś. Ale tak to nie będę robił dłuższych filmików. I tego też będę już kończył. Więc idę tam się zabudować jakoś i leci koniec, nie? Na dzisiejszy odcinek będzie taki króciutki, chciałbym nie taki za długi, jakiś tam 200 minut, 220. Biegać też nie mogę pomału. A dobra, spoko, biegnijmy tam. Widzę w ogóle tego żwiru nałapałem. Tu niepotrzebnie, bo nie będę mógł zasnąć. Ale żwirek damy tutaj sobie. Tak, tak. Resztę tak sobie z kobla wybudujemy. Kurwa. Zawsze jak chcę coś na szybko zrobić, to mi się zawsze pierdoli. Dobrze, proszę nie. Tak. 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 Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak i tak. Nie gitara, nie. Powiedzcie, że może być. Mi też się podoba. No tu pająk może wejść, to sobie tu postawimy. I tu już nie wejdzie, nie? No. Kopmy dirta. Dajmy dirta tu. I mamy takie, wiecie. Mamy gitarka tutaj, ja sobie piecyk zrobimy. Nie zrobimy piecyka chyba.
Akurat zrobimy i jeszcze nam zostanie na kilo. Tu piecyk sobie rypniemy, tutaj kilof zrobimy. Mieczek by mi się przydał, ale najpierw kilof. Tam to żelazko wykopiemy. Patyka daj. Pochodnia. Człowiek pochodnia jakby nie miał ognia? Niemożliwe. No i się czujemy jak w domu, tak glinianka nasza jest podstawowa. Dobra, jeśli się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Ja to jakoś może postaram się poza odcinkiem jakoś to rozbudować troszkę, czy coś w tym stylu. Ale tak wiecie, tutaj na razie tylko taka będzie nasza wypadówka, baza. No to jeśli filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.